Dzień dobry, cześć i czołem was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest Yoshelka i Ren.
Hejka.
Hello!
E, I słuchajcie, dzisiaj drugi odcineczek, a właściwie trzeci odcinek z Robloxa, drugi odcinek z Pet Simulator X. E, na wstępie dzięki wszystkim za wszystkie porady i za chęć pomocy, ale my tej pomocy tak naprawdę już na razie nie potrzebujemy.
Tak wyszło.
Um, ponieważ e, w sumie od widza nic nie przyjęliśmy, od żadnego widza nic nie przyjęliśmy, ale Ren przyjął w sumie od kogoś. E, I później to tak poszło, że szybko się rozwinęliśmy.
No, wszyscy, wszyscy się wymieniali tymi, tymi małymi.
Tak, i graliśmy chyba do pierwszej, do pierwszej w nocy wygraliście, ja od samego rana, od siódmej rano grałem później, e, więc finalnie wyszło tak, że e, no jak zerkniemy na tablicę, ja mam prawie dwadzieścia jeden trylionów punktów, Yoshelka ma trzydzieści prawie trylionów, Ren ma pięćdziesiąt prawie cztery tryliony.
Totalnie wyszło bardzo fajnie.
E, dla tych, którzy nie do końca wiedzą co z matematyką, jak to wygląda, to najpierw jest, są tysiące, później są y, miliony, biliony i dopiero są tryliony.
No ale właśnie, no. A co jest później?
A później to nie,
Tryliardy?
nie wiem. Powiem szczerze, nie wiem.
No, mini wiecie.
Ale tu chyba, ale tu chyba patrząc, patrząc po, patrząc po top
Tylko jak, jak to wtedy n- napisać?
Ta laska w ogóle co tu ma?
players, e, to chyba tutaj więcej nie ma niż trylion.
No ma tu z sześć.
A no możliwe, bo właśnie tak patrząc na...
Trylion się tutaj kończy.
No.
Chyba tak, kończy się wszystko na tryliony.
Tak, dokładnie.
Chyba że ktoś nie zdobył jeszcze jej pięknej waluty.
E, dobra, słuchajcie, więc e, jakbyście mieli jakieś...
Mhm.
E, obejrzyjcie ten odcinek do końca oczywiście i dajcie nam jakieś porady w razie czego jeszcze oczywiście, jeżeli macie. E, a tymczasem zerknijmy może na jakie mamy pety na chwilę obecną.
Dokładnie tak. O, już wyciągnąłeś swoje.
Dobra, Ren, wyciągnij swoje, powiedz, pokaż je.
Mm.
Znaczy, pok- nie ruszaj się, bo one śmigają za tobą.
Dobra, no dobra, no trochę powiem.
E, mów po kolei, ile mają e, trylionów punktów tam ataku.
<coughs> No dobra, to może najsłabszego. Wczoraj właśnie dostałem takiego jednego peta.
Nie, nie, od najmo- cztery, najmo- cztery najmocniejsze po prostu.
No to tak, no to tak, ale od czwartego najsłabszego chcę powiedzieć.
Dobra, okej, no.
<coughs> To cała historia była taka, że wczoraj mnie wywaliło trochę na awku i jak wróciłem, ta awka mnie wywaliło, wróciłem sobie, jakiś randomowy typ dał mi peta na tradzie i mówił, żebym się zabawił.
Taki rekin.
No to się zabawiłem. <laughs> Bardzo szybko poszło, było normalnie genialny taki skok jakby, e, w kwestii technologii, wybaczcie, że się jąkam, i więc rozwinąłem się troszeczkę, potem pom-, pomogłem rozwinąć się Joszelce, Pawłowi jeszcze.
<laughs> Okej. <chuckles>
Tak, także szybko się rozwinęliśmy przez wiele, wiele, wiele godzin w sumie gry tak naprawdę.
Rozwinęliśmy się w trójkę.
Mhm.
E,
Nie mogliśmy z niej wyjść.
<chuckles>
Mnie to siłą, granatem odciągali.
no dobra.
To prawda.
Dobra, mów jaki tu masz, bo jeszcze ja i jeszcze Yoshelka jest.
E, to mam. No dobra, no, ale ja też chciałem coś powiedzieć, bo ty tak mówiłeś tylko, no i to...
Dobrze. A, dobra, okej.
<laughs> I mój Pixel, Pixel Wolf, y, ma dwa zero cztery tryliona mocy.
Dobra, masz dwóch Gevinów. O kurde.
Potem jest trzeci, Pixel Shark, który jest Rainbowem do tego. Uuu, ale nie ma żadnych perków, co będę musiał nadrobić zaraz.
Mm.
I ma trzy przecinek sześćdziesiąt jeden tera mocy.
Tera mocy?
Potem jest Tera mocy, <laughs> mogę tak mówić, tak fajnie.
Okej. Dobra.
Potem jest Pixel Wolf, czyli chyba kolejny, ale tu już jest złoty, legendarny i do tego z dwoma perkami, prawie sześć trylionów mocy.
Mhm.
Okej.
Oj, najlepszy, najlepszy jaki mam, Pixel Wolf, legendarny, ciemna materia, dwa perki, trzydzieści dziewięć przecinek dziewięć tryliona mocy.
Mhm.
Jest totalnym wyjadaczem.
No, to jest kosmos.
Normalne. Dla mnie to już jest...
Okej, e, dobra. A łącznie ile masz?
Uh.
Ile masz petów w tym momencie?
Łącznie mam cztery. No i pewnie suma tego wszystkiego jest to...
Tylko cztery masz?
No cztery, no te, które używam.
Nie, myślałem, że masz więcej. Okej, no dobra.
Czemu? Czemu mam mieć więcej?
Cztery są
Nie wiem.
Cztery. I ma-, mam jeszcze...
najważniejsze, reszty to tam wiesz.
Okej.
Mam jeszcze dwa po jednym tero, ale no.
Nie, nie, chodzi mi o łącznie. Ile masz, ile masz łącznie?
O, to sześć, ale dwa są takie do wymiany, no nie?
Okej.
<laughs> Dokładnie.
Dobra. E, Yoshelka? Następnie?
No to ja moje cztery najlepsze to tutaj właśnie takie.
No.
Wyglądają trzy dokładnie tak samo. E, i, i jeden jest inny, tak, to tak, dokładnie.
Wyglądam jak ja.
Wyglądają prawie jak ty, tylko że twoja miniaturowa wersja.
<laughs> No. Dobra.
E, więc tak, mój najlepszy to jest sześć przecinek jeden cztery tryl-, tr-, tryliona. <laughs> Tak, tryliona.
Tryliona, no.
Drugi jest o jeden mn-, o, o jeden mniej, w sensie sześć przecinek trzynaście. Później jest sześć przecinek zero osiem i pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem tryliona.
Okej.
I to są moje takie cztery. A i tylko ten ostatni, czyli ten astralny, jest inny tak naprawdę.
Robi wrażenie.
Aha.
A tam dodatkowe rzeczy, które mam na nich, to tam nie są
Okej.
Robi wrażenie.
istotne.
<laughs> Dobra. U mnie to wygląda troszkę inaczej. E, najsłabszy ma jeden przecinek dwa tryliona, następny ma pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem tryliona, później pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem tryliona i sześć przecinek piętnaście tryliona.
<laughs> Właśnie widać. Mhm.
E, ale ogólnie mam dwadzieścia siedem petów, w tym zachowałem sobie tego jednego pierwszego, którego miałem, który ma jeden, bo podobno e, napisali mi, żeby nie usuwać go, bo takich nie można dostać.
Ojej.
Ich nie można zebrać, nie?
Spoko.
Więc to jest taki
Spoko.
Hmm.
unikatowy, więc go zostawię faktycznie. E, no, no i ogólnie cóż, no to co, lecimy, teraz pokażemy tylko, jak to tam wygląda, co tam e, odblokowaliśmy w sumie e, przez te...
Tak. Dokładnie tak. W piszczącym stylu lecimy.
Tak, e, także słuchajcie, tutaj odblokowaliśmy praktycznie wszystko, włącznie tutaj z tym przejściem tajemnym, gdzie można sobie...
No. Tak. Tu się na, na początek przydaje.
Tak, tutaj to było mega przydatne. E, to jajko, e, jajko, jak to się nazywa?
Nawet sprawdzić.
Dominus Egg.
No minus egg.
Tak, e, także to się bardzo przydało.
Dominus Infernus epicki.
Tak.
I ogólnie teraz ten jeden bilion tutaj to jest jakiś, no, śmieszna, śmieszna kwota, nie?
Tak, to tak naprawdę nic.
Biorąc pod uwagę
Bardzo
Też patrząc na
to, ile
śmieszne.
to, co mamy po prawej stronie, tak.
teraz mam.
E,
E, tego sobie nie odblokowałem, bo to kosztuje dwa miliony e, diamentów.
U mnie milion.
co? Milion u mnie.
Milion?
No.
Milion.
A faktycznie milion. Dobra, mam, trzy, mam prawie trzy miliony, ale nie kupowałem tego,
Ja już tam, tam...
O, ja mam osiemset.
nie chcę. <laughs> Nie chcę, nie chcę tracić.
Ja, ja właśnie tu wchodzę.
Nie chciałem tego tracić. To co, dobra, okej, no to kupię w takim razie.
Ej.
Patrz, co tam w ogóle w środku jest, bo nie sprawdzałem.
No co za scam. Weź mi daj trochę, daj, daj mi dwieście tysięcy tych diamentów.
Dobra, ja zerknę i ci powiem, co tam jest.
No tu jest takie coś.
O, no, no, no.
E, tu masz wszystkie, to jest taki jakby rynek ze wszystkim,
No.
<coughs>
e, co możesz sobie właśnie ulepszyć, upgrade'ować.
No. To ja idę szybko dalej. Tutaj właśnie to przeszliśmy i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, dobra, gdzie tam
Ogólnie mi się
Chodźcie.
leziesz?
ładuje, także jest lipa jakaś.
Nie, nie, nie oglądajcie u nich.
O, czekaj, dobra.
<laughs>
<laughs>
O.
Właśnie tu masz wszystko w jednym miejscu, czyli enchanting, fuse.
O, jakaś mamusia Joli, Juli tutaj jest.
O, ej, to jest przydatne w takim razie.
Tak.
Upgrades. Ej, tak, to jest fajne.
To jest bardzo przydatne.
Dobrze to... No, spoko.
Masz wszystko w jednym miejscu.
Dobra.
Zagaduję do jakiejś mamuśki.
E, okej, czyli tu wszystko faktycznie w jednym miejscu to jest...
No.
E, dobra, okej, czyli nie...
Taki market.
Czyli tak, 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 to jest, to jest, to, to jest przydatne, jak najbardziej warto kupić. E, to ja teraz wracam w takim razie z powrotem do e, pierwszego świata, żeby tam Ren nie czekał
Tak. Dokładnie.
To nie śpieszę się, gadam sobie z jakąś mamuśką.
na nas.
O nie!
E, okej, to nie brzmi
To...
Panik mamu, mamuśka Juli.
najlepiej, ale e, no dobra,
<laughs>
Okej, dobra, zaraz, <laughs> zaraz ją poznamy.
dobra, spoko. Okej, dobra, już jestem.
A, dobra, już widzę.
E, to czekajcie, to co, lecimy dalej, tak? W takim razie.
Ren, gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra, hej.
Yoshelka Ren, o dobra. E, tam, gdzie, gdzie my skończyliśmy w sumie?
Myśmy skończyli bardzo, bardzo, bardzo daleko.
A właśnie, te teleporty, też fajna sprawa, dzięki za te teleporty, faktycznie raz się kupuje i od razu ma się to ogarnięte.
Tak. <laughs> Już prawie wszystkie.
A my skończyliśmy chyba na glacjerze, glacier.
E, znaczy tak, poprzednio skończyliśmy na końcu tego tutaj.
No cholipka.
Jakoś tutaj, nie?
Coś się zepsuło.
Gdzieś kończyliśmy.
Chciałem być miły i nie wyszło.
Ja się teleportowałem tutaj na glacjera, gla, glaciera,
Dobra, to lecę, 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 lecę na Glaciero. Proszę cię bardzo.
żeby nie biec tyle. E, I zaczniemy od momentu, gdzie skończyliśmy tak naprawdę, no nie?
No tak. Jak tam, Ren?
O, dobra.
Mam kłopoty.
Jak to?
Do czego?
Kłopoty, kłopoty Najmana.
E, Okej, e, dobra. Ale dołączysz do nas tutaj?
To znaczy gdzie?
Na Glacier.
No glacjer. Weź się tepnij.
Nie dam rady. O dobra, dobra, czekajcie. Dobra, już się naprawiło.
Dobra.
Ojej, coś się zepsuło.
E, ogólnie to była ten otwarcie bramy, bramy za, sie, za siedem i pół biliona e, i to, odblok, to odblokowaliśmy później.
Tu było do odblokowania, dokładnie. Nie pamiętam.
Najpierw poszliśmy w tą stronę.
Tak.
Tak.
E, tutaj właśnie jeszcze są te piaski jakieś takie, jak jakaś pustynia.
Tak.
I na końcu tego jest taka fajna skrzyniunia.
Nie, nie.
Taka fajna, fajna.
Mega fajna skrzyniunia. I ta...
Gdzie na początku było nam ciężko ją w ogóle jakkolwiek dotknąć.
No.
A teraz obecnie to, e, no właśnie.
A teraz tylko cyk i nie ma skrzyni.
No, jak ja dostałem tego peta i poszedłem sprawdzić sobie na tej skrzynce, to na dwa hity wpadała skrzyneczka i wtedy dostałem bardzo duże manejów tych złotych na dole.
To w ogóle był kosmos, nie? No, to, to jest ten. E, o, właśnie też jest taki, właśnie taki plusik, dzięki za info.
No.
E, Yoshelka w sumie też to wykminiła, że trzeba przytrzymać i wtedy wszystkie pety tam lecą w jedno miejsce.
Tak. Dokładnie tak.
Nie trzeba klikać, nie trzeba klikać, wiecie?
O, mi o tym.
Także Ren, jak nie wiedziałeś, to właśnie już teraz ci informujemy.
Dobra.
E, I słuchajcie, ogólnie tam dalej,
Dzięki, robi wrażenie.
Tak.
tam dalej później mamy, co my tam mieliśmy?
Lecimy dalej.
Czekajcie.
Dalej mamy, mamy, tak.
Chyba armata do kolejnego świata.
Tu jest armata, to był już inny świat, nie?
To był dla fantazji, nie, czekaj, Fantasy, Fantasy World, tak.
Tak, Fantasy World.
Tak, Fantasy World. E, także do Fantasy World poszliśmy.
A, i czemu nie mogę się wystrzelić?
E,
A.
ja się wystrzeliłem.
Eee, no tak, czyli jedna osoba na armatę, to nie jest tak. Dobra, dobra.
E, dobra, i teraz tak, wystrzeliliśmy się na Fantasy World i tutaj też było parę rzeczy. Tu są takie portale i na tych portalach pewnie niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą, więc wolimy pokazać na wszelki wypadek.
Tak.
E, jak daleko poszliśmy po prostu. E, więc tutaj były jajeczka, tych jajeczek w sumie gdzieś tam e, ogólnie staraliśmy się chyba kupować te najdroższe za każdym razem, nie?
Tak, no bo no było nas po prostu na to stać.
No, bardzo szybko mogliśmy po prostu e, tam e, łapać sobie to, nie? Hajsik.
Tak, dokładnie, tutaj są te jajeczka.
Dokładnie, tylko to był ten już ten hajsik, ten drugi, nie?
Tak, dokładnie.
Oj tak.
No i później pojawiły się y, portale i za każdy portal to trzeba zapłacić hajs, żeby tam wejść, no nie? E, I finalnie, y, co, będziemy odwiedzać każdy portal? Chyba tak, poka pokażemy tylko krótko świat, po prostu jak wygląda i tyle chyba.
Znaczy, chyba tak. Ren, nie enchantuj tam teraz.
<laughs> Co? Nic nie robię.
E,
Widzę, ja wszystko słyszę. Dobra, pierwszy, Ancient, a, Ancient Island.
dobra, czyli tak, mamy tutaj starożytny jakiś tam, nie?
No.
No, także ja tutaj w sumie, tutaj na tą górę, tutaj jest ten, e, jak to się nazywa?
No po prostu skrzyneczka.
E, za jeden, skrzynia jeden bilion. Jej nie ma.
Dokładnie.
E,
Enchanted Forest?
Ancient.
no, ale to ja myślę, że wychodzimy, pa, tutaj stąd.
A. Wiem sobie.
A.
Dobra, to idę na, na tą samuraj, idę na
I tutaj obok jest na przykład Samurai Island.
Samuraj.
samurajową wyspę, proszę
Tak, na
Tak.
bardzo.
samuraja na przykład, na samuraja.
Samuraj jest taka po prostu typowo samurajska, nie?
E, no, sympatyczna.
Jakaś taka Yamaoka.
Taka klimatyczna, no.
Sympatyczna, sympatyczna. E, ale też jakoś tutaj dużo cza- jakoś, no nie, tutaj jakoś specjalnie nie spędziliśmy dużo czasu chyba.
Tutaj żadnej skrzyni nie było tak naprawdę.
Przynajmniej ja nie spędziłem jakoś
Candy Island.
Ja też nie.
specjalnie dużo.
Chodźmy na cukierkowy świat. Ej, ja tu nie byłem.
E, Candy Island, tak, czyli cukierkowy świat.
Candy Island.
A ja tu nie byłem. No dobra, bo ja ominąłem to od razu.
<laughs>
Bo mi się nie opłacało.
E, tak, no bo tutaj się nie opłacało tak naprawdę, nie?
Tak, dokładnie.
Tutaj za bardzo.
Ale jest tutaj słodko.
No jest słodko, ale strasznie mało punktów się później dostaje za to, nie?
Robi wrażenie.
Więc nie opłacało się.
No.
E, później był tutaj Haunted Island, tak?
Mhm.
Tak jest.
I tutaj była skrzynia, ta duża w środku.
Tak.
I ona już się bardziej opłacała.
Coś.
Tak, to prawda.
Cmentarz.
dwanaście i pół biliona.
Ona się już bardziej opłacała, obecnie się nam nie opłaca.
E, no tak, tym bardziej, że już jesteśmy na tym świecie e, jeszcze dalszym.
Ostatnim tak naprawdę.
No, e, także przejdźmy sobie tak na szybko dosłownie. Czekajcie, gdzie tu mamy Haunted, teraz było Hell.
Mamy Hell.
Hell.
Hell
Ten
Hell teraz
Island.
też był klimatyczny, bardzo klimatyczny.
jest Hell.
No piekielny, nie?
No.
I skrzyniunia.
I skrzyniunia.
dwadzieścia pięć bilionów.
No właśnie.
No i dlatego później tak szybko ten hajs się zbiera strasznie.
Poszło szybko.
Dokładnie tak.
Okej, i na końcu było właśnie...
I heaven.
O, tak, czyli niebo.
Tak. I tu mamy dwie skrzyneczki po bokach, za które też trochę się dostawało.
Tak. E, znaczy wcześniej też była skrzynia chyba, nie? Tutaj jeszcze gdzieś skrzynia była taka duża.
Tam dalej jest jakaś taka potężna.
Ona jest dalej.
A, nie, sorry, dobra, okej, pomyliło mi się.
Ona jest dalej, ja mówię.
Okej, tutaj, tutaj były dwie skrzynie, okej, i teraz tutaj przejście i tu jest ta duża skrzynia.
Tam, potężna.
Tak.
I teraz jest też na hita, no nie?
A no dokładnie, tak.
W sumie.
Ona jest na hita. Mimo tego, że, że jest bardzo
Teraz już nie robimy, ale
Ja pamiętam, jak, jak myśmy tutaj trzaskali długo, to naprawdę w trójkę chwilę się trzaskało.
duża. Tutaj? Nie.
No tak, było tak, że trzaskało się chwilę.
tu, tutaj nie, tutaj z wami nie trzaskałem.
Chyba.
Tutaj nie trzeba było.
Widziałem jak trzaskaliście, ale ja tu
Myśmy
Tak?
byłem A.
co innego robili gdzie indziej.
No okej, no dobra.
Tak.
To
Dokładnie tak jak
E, I teraz,
co, lecimy dalej.
mm, Helka mówi.
i tak, i w tym momencie trzeba było się cofnąć do glacjera.
Tak.
Na poprzednim świecie. I chyba tak? siedem i pół biliona.
Wiesz co?
Bo ta, tak, tak było, tak było.
Hell Island.
siedem i pół biliona trzeba było wydać.
A, do tej skrzynki, tak, tak.
A, no tak.
E, I tutaj, tak, bo to była inna waluta w tym miejscu.
Dokładnie tak trzeba było zrobić.
E, także musieliśmy się cofnąć. Ta skrzynia w ogóle to była epicko e, trudna dla nas już wtedy.
Była.
I w sumie dalej, jak widzicie, no nie jest, też, jest, też chwilę zajmuje.
Obecnie... Znaczy, no nie jest jakoś naj, naj, naj... Jest bardzo...
No teraz już totalnie mniej jest.
Jak na taką skrzynię, no to w miarę szybko schodzi, co nie?
Poprzednio ją robiliśmy tak z minutę, dwie.
Nawet dłużej.
Nawet dłużej. A obecnie to i tak jeszcze jest troszeczkę.
No,
Tutaj nawet nie ma teraz minut.
okej.
No.
Dobra, no to lecimy.
Lecimy dalej. Znowu armata.
E, lecimy dalej, armata do wyszczelenia się.
No ja przepraszam bardzo, ale dlaczego wleźliście razem do armaty?
Okej.
Za...
<laughs>
Ja, ja stoję przed.
Znaczy nie.
E, Tech World, e, tak jest.
Dokładnie. Tech World.
Jesteście już? O.
Ja już tak, aczkolwiek Ren jeszcze nie.
E, dobra.
Tam się tepnę.
Plus, plus.
Pyk. Plus blue.
O, dobra.
Plus luz.
I tu mamy też jajeczka oczywiście.
E, tak, tutaj na każdym świecie są jajka, nie? Zawsze do zbierania, do kupowania.
No.
E, ogólnie tutaj no przebiegnijmy się po prostu może faktycznie. Będziemy się tak teleportować między tymi. Nie, bo przebiegniemy się faktycznie. Dobra.
Po prostu po-, po-, pobiegnijmy. To wiadomo, każdy, każdy to trzeba było
Okej.
Run Forest, run.
odblokować.
Tak.
Przynajmniej
Tak, każdy, każdy, każdy fragment do
Każda mapa, każde przejście.
tu jest, y, do dar czy ciemnej materii, żeby móc sobie...
odblokowania było. Tak. Znaczy nie ciem-, ciemnej materii, czy ciemnych tych robić? Dark, y,
Znaczy, tych śmiesznych. Dark Matter Pet.
Dark Matter Pets.
No, czyli ma ciemną, ciemną materię.
Dobra, czyli... Tak, ciem...
O, to ja tu, tu się robią moje jakieś zwierzątka. Już zrobić.
No moje też.
Tak, tutaj było zadanie, żeby właśnie zrobić te ciemne zwierzątka.
Tak.
E, I w sumie one się jeszcze robią, ale wystarczyło je zacząć robić.
O.
Nie trzeba było ich zrobić do końca.
Tak, ale mu się dwa zrobiły, więc mogę zobaczyć.
Okej, tutaj była skrzynia, którą trzaskaliśmy.
Nie wiem ile czasu, ale po prostu
<laughs> Nie wiem, ale długo się trzaskało ją. Naprawdę długo się trzaskało. Teraz w sumie nie sprawdzałem.
No chyba dużo spędzaliśmy na niej czasu.
Też się, też się dość długo będzie trzaskać.
teraz, no...
W dalszym ciągu się dość długo będzie trzaskało.
Znaczy, no, <laughs> jak na...
Znaczy tak, jak, znaczy inaczej, jak myśmy grali, e, w, to mniej więcej jak solo teraz robiłem, to tak to szło w, e, w trójkę, nie?
No teraz to tak idzie bardzo fajnie.
No teraz to bardzo fajnie idzie. Jak wszyscy naraz trzaskamy, nie?
Także, także fajnie to jest. E,
E, okej.
Mi się podoba.
Ale to jest taka... Dobra, czekaj, poczekajmy, może zbierzmy, bo się...
Ale to też już niezopłacalna waluta.
A nuż się przyda jeszcze coś.
A nóż się przyda jeszcze. A nóż widelec.
No nie? A nóż widelec łyżka. Dobra.
<laughs>
E, więc lecimy dalej.
Dokładnie tak. Z piszczącymi Pokemonami.
E, I tutaj...
Pyk, pyk.
Tak, mnóstwo, mnóstwo Pokemonów.
Pokémon.
Ogólnie właśnie też tuningowaliśmy, znaczy nie wiem jak wy, ale zrobiłem sobie wszystko na maksa tam, jeżeli chodzi o, o, o tuning, upgrade postaci
Siema. Ja też.
Tak, ja też.
i petów, także wszystko jest na maksa zrobione oczywiście.
Dokładnie tak.
Dlatego biegamy y, szybciej, ale
Teoretycznie, ale w
W miarę szybciej.
w praktyce jakoś mogło być jeszcze szybciej, nie?
praktyce to tak.
Ale za to jeszcze szybciej to trzeba kupić deskorolkę za Robuxy.
Tak. I tu jest kolejna skrzynka, którą też trzeba było odblokować. Aczkolwiek jej nie robiliśmy, bo jakoś tak...
No tak, finalnie jej nie robiliśmy,
Mm,
Znaczy, ja ją raz zrobiłem, ale był jakiś random, który przy, przybył z pomocą i zrobił o wiele szybciej ze mną, ale finalnie się nie opłacało tego robić.
bo... Hmm? No nie, finalnie się nie opłacało, finalnie poszliśmy po prostu dalej, trzaskaliśmy sobie tutaj te, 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 te pojedyncze takie rzeczy.
no. No, bo tutaj trzeba było przejść, e, tam jak są te duże skrzynki, to była taka ściana, no.
Tak, i przy tych dużych skrzyniach, tak, te duże skrzynie tutaj, właściwie duże, średnie skrzynie, e, mniejsze od tamtych, bardzo fajnie schodziły.
<laughs> Tak.
Bardzo fajnie się je trzaskało, bardzo szybko się wbijało punkty.
Oj tak.
E, I e, później trzeba było e, ogarnąć tutaj te zadania, nie? Dla portalu.
Dokładnie. I pierwsze zadanie to
Tak, tu się jakieś pierwsze takie questy pojawiły.
Tak.
zrobić tych dziesięć skrzynek tutaj, później pięćdziesiąt lootboxów, czyli w zasadzie te worki, które wypadają.
dziesięć skrzyń rozbić. Tak.
No i trzecie to stworzyć te trzy y, Dark Matter.
Dark. Tak, ale w sumie nie tyle stworzyć, co zacząć tworzyć nawet.
Tak, zacząć po prostu.
Dobra, to teraz przez portal przechodzimy.
Przechodzimy dalej.
E, I tutaj znowu teraz mamy, e, tak, tutaj były te armaty do różnych światów.
Tak, armaty. No i y, droga tu była.
Tak, i tu jest taka dróżka. I tą dróżką...
Ale to jest głośno.
No, faktycznie.
I, i mogę latać.
Tak, no bo tu jest taka inna grawitacja.
Tak.
Inna gravity.
Nie wiem do końca, co to, to jest jakiś pokrzyżowany dziki świat po prostu.
Tylko...
Nie wiem. Dziwaczny.
No.
E, ale...
I tu jest oczywiście bank, którego jeszcze nie kupiliśmy.
No ja też nie kupiłem tego banku. Stwierdziłem, że na razie nie kupuję jakoś, nie wiem czemu. Nie potrzebuję chyba.
No to kosztuje siedem i pół miliona y, tych diamentów.
Znaczy inaczej, jakbym miał dużo fajnych jakichś e, unikalnych petów, to pewnie tak.
Dobra. Tu mamy oks-, oksolot.
Dobra, idziemy teraz do podwodnego świata.
Jak tam, Ren?
Do podwodnego świata teraz.
Biegniesz?
Ren, jak tam idziesz?
Tak. Oczywiście.
Dobra, okej.
Okej, to się wyszczelam.
E, to tutaj mamy podwodny świat w tym
<laughs> Wyszczalcie się.
Tak.
momencie. Ja na razie tam nie kupowałem tego właśnie banku z tego względu, że tu mamy dwadzieścia siedem petów.
Tak.
E, a w sumie w tym banku się raczej trzyma te pety, nie? To tak zerkałem, czekajcie jeszcze raz.
Tak, to są te najcenniejsze chyba po prostu.
Tak, najcenniejsze można je trzymać, e, można się dzielić z przyjaciółmi.
Czyli ktoś cię może ukraść. Okraść? Czy jak to?
No i interesy, no dobra.
Nie wiem właśnie.
Także na razie stwierdziliśmy, że ja nie.
Dobra, my idziemy dalej.
Tu jest taka, tu, tu jest właśnie takie coś, że tu jest taka skrzyneczka.
Dobra, ja właśnie...
Tak, Podwodny, podwodny świat totalny.
I tutaj ktoś sobie właśnie z nią sobie, sobie walczy.
A, no tak, tutaj to było bardzo krótkie w sumie, bo tutaj jest jeden poziom do odblokowania i w sumie od razu skrzynia była.
Tak. Tak.
No nie?
Tylko ta skrzynka była taka, znaczy ona jest dosyć ciężka nadal dla mnie przynajmniej.
No, jest, o, tak, wiem, to się chwilę robi.
Tak, ją się też chwilę robi.
Ja w sumie chyba ją zrobiłem, ale to razem z jakimś ziomkiem po prostu, kto
Ja tak samo.
Tu już jest ta po prostu, no, no, no.
dołączył i z jakimś super stachem po prostu, nie?
No.
Nie, no tak, ale to, tu już jest ta waluta najdroższa w
No.
Ta kolorowa, no.
grze. Ta kolorowa.
Yy, ja bym w sumie to zostawił, potrzebuję tą, teraz tą kolorową walutę potrzebujemy w sumie.
O, tryliony.
Yy, i ją zbieramy. Więc w sumie możemy później porobić tą skrzynię.
Tak, dokładnie. Tak mi się wydaje, że tak by wypadało.
Wspólnie razem. Yy, no, ewidentnie.
Ale teraz chyba jeszcze jeden świat nam został.
Ale tak, chodźmy może dalej na razie.
Tak.
Albo poczekamy tu może, co? Bo tutaj końc-, końcówka jest.
Nie, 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 chodź.
Już końcóweczka jest.
<laughs>
Chodźcie, chodźcie.
Ale to teleportujmy się, będzie szybciej.
Trzeba pokazać. Dobra, właśnie.
E, także czekajcie, teleport e, do...
Teleportujmy się. My obecnie jesteśmy na Axolot. I tamta druga, tak.
Czyli The Void, nie? Ale to e, tam po drugiej...
Pixel Forest.
Tak, to do Pixel Forest chodźmy od razu.
Od razu Pixel Forest, po prostu druga armata nas do tego po prostu daje.
Tak, to po drugiej stronie armata po prostu jest, także wystarczy się tam ten.
O, i to jest tutaj, gdzie ja już dropię sobie hajs.
Tak. I teraz jesteśmy tutaj i tutaj w tym momencie ja sobie gram.
Dokładnie.
E, I ogólnie na przykład zbieram na te jajka tutaj za osiemdziesiąt trzy przecinek dwa miliona.
Mhm. O, to trochę się zbiera teraz.
E, tak, chwilę się, chwilę się zbiera,
Oj tak.
Chwilę się zbieram.
ale e, właśnie z tego jajka mi wypadł ten Pixel Wolf, Wolf e, za sześć przecinek
Ale warto.
Tak.
piętnaście tryliona.
<laughs> Warto.
Więc warto.
Ale potem można fuzować sobie to wszystko.
I jak obecnie widać, jeszcze mamy nieodblokowany, w sensie ja mam nieodblokowany ten za jeden, jeden bilion do odblokowania.
No ja też jeszcze nie mam. Tak, i na razie raczej nie będę odblokowywał, bo jeden bilion no to jest e,
No to ja też, wszyscy jesteśmy na tym momencie właśnie.
Trochę dużo.
tysiąc, tysiąc, e, nie, tysiąc milionów, tak? Dobra.
No, trochę dużo po prostu. Ja mam na razie osiem milionów i to jest... To ciężko się to
Ja
No.
zbiera w tym momencie.
trzydzieści.
Więc na razie doszliśmy do tego momentu, ale tak naprawdę ten moment to jest, to jest przedostatni.
Została nam tylko ta, ta, ta skrzynia za tym i, i nic więcej nie ma.
To jest przedostatni moment, nie? Później, później jest właśnie faktycznie ten jeden bilion.
No tak. Też, że jeszcze postacie mają swoje odpały, no nie? Takie umocnienia, potki.
Tak, no.
Mhm.
To prawda.
Także później tutaj ta skrzynia w sumie i tyle.
Temu sobie otwierasz i zwiększasz swoje moce.
Tak.
I wszystko potem leci lepiej.
Można szybciej właśnie zbierać, szybciej mieć, mieć większy damage albo coinsy, albo lucky.
Tak. Także, także, także bardzo fajna gra, mega wciągnęła mnie na wiele, wiele godzin, jak widzicie. Także dosłownie w bardzo krótkim czasie dobiliśmy już praktycznie do końca.
Tutaj są.
Dokładnie.
Mage.
Jak macie jakieś podpowiedzi teraz, to dajcie znać tam na dole w komentarzach. Albo coś jakbyście chcieli i tak dalej, no to piszcie oczywiście.
Tak jest, tak jest.
Ale chyba skończył się czas antenowy.
No, też mi się tak wydaje.
Tak, tyle tego oprowadzania.
No, także my jeszcze pewnie będziemy łoić tutaj, żeby zwiększyć sobie ilość po prostu tych coinsów.
Mhm.
Bo ja bym chciał sobie kupić więcej tych za osiemdziesiąt trzy przecinek dwa miliona tych jajeczek i wywalić sobie
Przydałoby się.
Ja bym chciał kupić wszystkie.
więcej tych stworków.
<laughs>
tych petów. To byłoby spoko, to byłoby spoko wtedy.
No i tak.
No. I wtedy ten jeden bilion to bardzo szybko się może, możemy nazbierać i
Ciekawie.
No, ale bardzo fajna giera.
odblokować.
Znaczy w sensie...
Ale kuszą mnie te sejfy już tam.
Tak, bardzo fajnie, fajny tryb, no.
Także jedyne, jedyne co nam chyba zostało, to teraz tylko zbierać pety, ulepszać te pety i w sumie jeszcze e, ewentualnie zbierać jakieś rzadkie, nie? Po prostu.
Tak, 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 tak.
Dokładnie jak Pokemony.
Dokładnie jak Pokemony.
No. Dobra, no to co? My sobie już kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, chaos!
Pa, pa! Do następnego.
A, cześć, cześć.
<chuckles>